Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić zdjęcie kontaktów w telefonie iPhone 16. Na początku przechodzimy do aplikacji kontaktów i wybieramy opcję kontakty. Teraz wybieramy kontakt, w którym chcemy ustawić zdjęcie, a następnie wybieramy opcję edytuj. Teraz naciskamy dodaj zdjęcie i wybieramy, czy chcemy zrobić zdjęcie w tym momencie. Możemy też wybrać zdjęcie z naszej galerii lub emoji lub monogram. Wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić, a następnie wybieramy opcję gotowe. Przechodzimy dalej i klikamy jeszcze raz dalej. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.